Serii z gry Europa Universalis 4, w której zaczynaliśmy Aragonią, małym królestwem w tych okolicach, ale podbiliśmy już, jak widać, dość sporo. Mamy kolonię w Ameryce, pomimo tego, że nie posiadamy żadnego kolonisty. Czym się zajmiemy w tym odcinku? W tym odcinku zajmiemy się wojną z Portugalią. Myślę, że to będzie już ostatnia wojna. No dość długo z nimi walczyliśmy. Mamy w tej chwili 75% war score'a, żeby ich pokonać, potrzebne. Wybuchły nam bunty. W sumie to dobrze, że wybuchły nam teraz, a nie w czasie wojny. Jak wygląda nasza sytuacja, jeśli chodzi o liderów? Mamy jednego przywódcę. Myślę, że możemy wziąć drugiego. <clears throat> 2, 3, 1. Już ci liderzy są trochę silniejsi po wzięciu pierwszej idei z wybranej w poprzednim odcinku grupy ideowej z ofensywnych. Został odkryty nasz dyplomata, ale to nie problem. <clears throat> Będzie dalej tam sobie pracował. National Spy Defense minus 25%. No, jest jakaś drobna szansa na bunt. Nic, czym powinniśmy się przejmować. Francja odkryła, że tworzymy na nich claimy. Niech się boi. Support Independence odmawiamy. Czemu odmawiamy? Bo dzięki temu za chwilę my teraz Portugiz Mexico podbijemy. A podbijemy je, ponieważ wypowiemy wojnę Portugalii i zabierzemy od niej dosłownie wszystko. Zaanektujemy Portugalię, a przynajmniej taką mam nadzieję, że nam się uda, że widzimy wszystkie jej ziemie w tym momencie. No trochę szkoda by było. Mają tutaj Goa. Czyli to będą chyba wszystkie ich ziemie. Przynajmniej taką mam nadzieję w tym momencie. 10 prestiżu. Mamy już tylko 5 prestiżu. Ten prestiż nam spada, bo dużo negatywnych eventów na niego dostajemy. Nie wiem w sumie czemu. Ustawiliśmy tutaj jedną armię. Burgundia przyszła nam na pomoc z buntownikami. Bardzo dobrze, bardzo lojalny, uczciwy wasal. Ustawmy mu military focus, póki jesteśmy przed wojną. Ustawmy mu military focus na agresywny. Zabieramy floty na statki. Płyniemy do Labourd. I z Labourd będziemy się wbijać. Tak samo będziemy się wbijać z tego terytorium. Rosja już nie ma nas za rywali. No i bardzo dobrze, ustawiła sobie Otomanów. Widocznie uznała, że nie ma co z nami zadzierać. Bezpieczniej jest walczyć z Otomanami. <clears throat> W sumie się im nie dziwię. I co, z dniem 1 stycznia myślę, że będziemy w stanie wypowiedzieć wojnę. Czy będziemy w stanie? Będziemy w stanie. Nasze armie już płyną. Komu wypowiadamy wojnę? Wojnę wypowiadamy Portugalii, Francja jako współuczestnik. Francja z kim ma sojusz? Portugalia, Mantua, Gelre. Gelre nic nie znaczy, Mantua też praktycznie nic nie znaczy, więc możemy ich wezwać. Nie możemy?
Czemu nie możemy... Czemu nie możemy wezwać ich jako współuczestnika? Nie wiem. Do innych casus belli? Nie wiem. Nie wiem, no, czyli nie będziemy walczyć z Mantuą, tym lepiej, tym łatwiejsza ta wojna będzie. I widzimy, że zaakceptowali nasze wezwanie do wojny. Francja również się dołączyła, czyli ta armia w tym miejscu jest zupełnie niepotrzebna. Możemy wyruszyć na przemarsz przez Szwajcarię. Jak wygląda sprawa w Afryce? No, w Afryce jeszcze się nie skończyły tworzyć wojska, więc może to być dość uciążliwe, ale mam nadzieję, że się uda. 33 tysiące. Przydałoby się tutaj dać lidera. No z tego co widzę, Burgundia dostanie lanie w tej bitwie. Francja jak zwykle ma mocnego lidera. Burgundia nie ma już armii w tym momencie. Szkoda, szkoda, że się tak głupio w sumie wbiła. No, możemy dać lidera przynajmniej. I będziemy oblegać. Oblężymy te dwie prowincje, w tym momencie będziemy mogli ruszyć. No nie, nie będziemy nawet musieli ruszać na wojsko francuskie, bo z tego co widzę zajmą się nimi pepiczki. Nasze ukochane pepiczki, <laughs> które wygrywają za nas wszystkie wojny. Co jest w sumie dość przyjemne. Widzę, że w Portugalii wybuchli buntownicy, więc w sumie nawet im pomożemy wypowiadając tę wojnę, bo sami by sobie z nimi nie poradzili, nie ma na to szans. Z tej strony możemy zająć Cape Coast. I mimo tego, że pokonaliśmy już armię francuską, <laughs> wydaje mi się, że ta wojna z Francją i tak będzie trudniejsza niż sama wojna z Portugalią. Bo widzimy, że Portugalia nie istnieje. To państwo istnieje tylko teoretycznie. Nie ma żadnej armii, niczego, co by mogło nam przeciwstawić. Bohemia już nadchodzi, 52 tysiące armii idzie, żeby się rozprawić z 6 tysiącami Portugalczyków. No, trzeba przyznać, że akurat komputer nie jest zbyt ogarnięty w tej wojnie. Zobaczmy, jak sytuacja w koloniach. W koloniach myślę, że sobie powinny dać nasze kolonie radę. Goa nie będziemy w stanie za bardzo podbić, niestety. Czy będziemy w stanie zaanektować Portugalię? Nie wiem. Jeśli nie będziemy w stanie zaanektować, to je zwasalizujemy, żeby zaanektować w przyszłości. Co nie powinno być trudne. Podbiliśmy pierwszą prowincję, za chwilę będziemy mogli oblegać drugą. Pepiczki tam walczą.
No i zdobyliśmy Lizbonę. Nic, czego nie można było się spodziewać. Tutaj mamy jedną armatę za mało. Więc wysyłamy tę armatę już na front. Bo Austriacy stali się cesarzem. No niedobrze, wolałbym, żeby pozostali nimi Czesi. Z Czechami bardzo dobrze mi się współpracowało. Austriacy zerwali z nami sojusz niedawno. Poza tym Austriacy z Austriakami niedługo planujemy wypowiedzieć wojnę. No to Bohemia weszła w silne sojusze z, no dobra, silne Commonwealth. Commonwealth jest takim względnie silnym państwem. Jeśli się uda go dobrze poprowadzić, to jest silny, to trzeba przyznać. Już straciliśmy cały nasz manpower, który udało nam się w jakiś sposób zregenerować podczas tych wojen. Nie mamy prawa przemarszu przez Szwajcarię. Zawsze musimy ich o to prosić. To jest bardzo przyjemne prawo przemarszu, bo łączy nam nasze terytoria w Włoszech z terytoriami hiszpańskimi. Pomerania wypowiedziała wojnę Brandenburgii, czyli tam się leją jak zwykle. Nic nowego tam się nie dzieje. Pepiczki leją się z Francuzami. Bardzo lubię pepiczków za tą ich waleczność. Moglibyśmy, w sumie nawet by się przydało wysłać flotę, żeby zablokowała Lizbonę. Zobaczymy. Czy Portugalia się zgodzi na takiego peace deala, żeby zabrać im wszystko? Najpierw musimy wszystko odkryć. Tutaj ma jakieś posiadłości Portugalia sama w sobie? Nie ma, to już chyba tylko są ich kolonie. Tak samo w tym miejscu. Tutaj możemy zabrać. Goa nie możemy zabrać, bo nie może być naszym korem. Czyli będziemy musieli zaoferować im wasalizację. Czyli będziemy musieli zaoferować im wasalizację. No niestety. Potrwa to nieco dłużej. Oblegamy Francję. Oczywiście Francję postaram się znowu zniszczyć. Może oddamy kilka korów Burgundii. To chyba będzie nawet możliwe, jeśli Burgundia ma jeszcze jakieś kory. A zostały utworzone, czyli w sumie raczej nie sądzę, że tam jeszcze cokolwiek miała. Znowu tworzymy claima na Gorz. Może mamy na Parmę? Claima? Nie mamy. Na Parmę by się przydał. Na Genuę by się przydał. Na Genuę utworzymy.
Jak sytuacja na froncie? Ustabilizowana, nie ma czym się martwić, 35%. Lizbona będzie się trochę długo podbijała. Z tego co widzę, mają tu dość wysoki poziom fortu. Jak wygląda sytuacja w Karaibach? No, z tego co widzę, Meksyk jest powoli oblegany. No i bardzo dobrze. Barua zostało podbite, internal conflict w Jolofie. Niezbyt mnie to szczerze mówiąc obchodzi. Jakiś Jolof. Regencja na Węgrzech, czyli też nic specjalnego. Musimy trochę przyspieszyć tempo rozgrywki, bo no, w sumie już dużo podbiliśmy, ale to już jest połowa gry. My jesteśmy może nawet w połowie podbijania basenu Morza Śródziemnego. Przypominam, że to jest nasz cel na tę rozgrywkę, żeby basen Morza Śródziemnego cały podbić i myślę, że będziemy w stanie to zrealizować, jak niedługo dostaniemy casus belli imperializm, bo nie sądzę, żeśmy korzystali gdziekolwiek z nacjonalizmu. Wszystko, co było etnicznie nasze, zostało już dawno podbite. Gdzieś nas blokują, gdzieś nas blokują, blokują nas w Karaibach. Nic poważnego. No i podbite. Czekam tylko, aż podbijemy Lizbonę. Będzie można wysłać statki tutaj. Jeden merkantylizm. No proszę bardzo, nowa Hiszpania zyska trochę Liberty Desire. Nic dla nas korzystnego, ale też nic, czym musielibyśmy się w szczególny sposób martwić. Wojna jest już praktycznie wygrana. Francja się rozpada. Przez Francję w ostatnim czasie przeszło tylu buntowników, tyle, może nie buntowników, bo buntowników chyba tu żadnych nie było, ale tyle armii wroga podbijało tę Francję, że aż mi się trochę szkoda zrobiło, ale tylko trochę, tylko trochę. Francja już proponuje nam pokój, oczywiście odmawiamy. Z góry wam mogę powiedzieć, że pokój, który proponują, nas nie interesuje. My zaproponujemy im jakiś pokój. Jak będziemy mieli 100% war score'a, zobaczymy, na co nas będzie stać. Od Portugalii nic nie chcemy wziąć, więc możemy sobie pozwolić na wydanie dużej ilości, na wzięcie dużej ilości overextension. Czy możemy oddać jakieś cory Prowansji Wielkiej Brytanii? Nic z tego nas nie obchodzi. Możemy wziąć Revoke Course na nasz kraj. I to nie byłoby takie głupie. Już przekroczyliśmy 100%. No proszę, czyli te prowincje... No tak, bo nie, są tylko wezwani do tej wojny. Czyli Lyonu nie weźmiemy. Albo weźmiemy Lyon, nie weźmiemy Armagnac. Tak, i tak zostawimy. To nam da 51% overextension. Czy coś jeszcze można by od nich wziąć?
Wepsy oczywiście. O i taki, jak się zgodzą na ten sojusz, to będę na tę propozycję pokoju, to będę w stanie ją przemyśleć, czy nie chcę im dać spokoju. Odkrywamy nowe tereny, zmieniony typ rządów w Toskanii. Właśnie my chyba cały czas jesteśmy na tym podstawowym typie. Cały czas jesteśmy na monarchii feudalnej w 1624 roku. Ale czekamy na tę monarchię absolutną, która by nam dała 5% dyscypliny. I to będzie możliwe, jak osiągniemy 20 technologię administracyjną, czyli jeszcze za dwie technologie. Paryż został zdobyty. Czy Francja się w tym momencie zgodzi na sojusz? Na sojusz, na pokój? Francja się nie zgodzi na pokój. Czy możemy od Francji wziąć kolonię? Właśnie, możemy wziąć od nich chyba kolonię. Zamiast pieniędzy? 106? To by była taka bogata prowincja? Nie no, 2, 1, 4, 2, 1, 1, 4. No, a cały czas zapominam, że Francja została wezwana do wojny i nie... i jest dwa razy większy koszt brania od nich prowincji. Szkoda. Liczyłem na to, że się uda to w ten sposób załatwić. Możemy wziąć kolejną technologię dyplomatyczną. Bierzemy, mamy teraz bardzo tanią. Za 396 wzięliśmy. Austria jest Defender of Catholic Faith. Sami na siebie to spisują. Prawdopodobnie niedługo skończą walcząc z Otomanami. Austria ustawiła Bohemię na rywala. Bardzo dobrze, bo Bohemia nam teraz na pewno pomoże w wojnie z Austriakami. A przyda nam się pomoc, bo Austria nie wydaje się tak słaba, jak w tym momencie jest Francja. 82 tysiące wojska jednak robi swoje, chociaż nie mają manpowera, podobnie jak i my. W tym momencie nie mamy. 56%, no wojna jest już praktycznie wygrana. Francja, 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 Francja. Czemu ty się nie chcesz zgodzić? No dlatego, że dałem ci pokój na 106%. A 99%? Wciąż nie chcesz. No musimy cię całą podbić. Czy to naprawdę jest konieczne? Czy to jest wymagane? Czy ty na pewno tego chcesz? Najwyraźniej chcesz. Peace offer from Portugal. Oczywiście, że nie bierzemy. Chcemy ich zwasalizować, będziemy mieli to z głowy. Kolejna prowincja podbita. To już jest dobijanie leżącego. Nie ma się co oszukiwać. Portugalia. Francja nie jest w tym momencie żadnym wyzwaniem dla nikogo.
Niestety nie znamy tej prowincji, byśmy też ją wzięli. I'm disappointed. Artyleria plus 20%. Czy to jest wciąż Meksyk? Bo jak to nie jest Meksyk, to jest Louisiana. No to tylko trzy prowincje, czyli w sumie nie jest nam to potrzebne. Jaki to jest region? Najwyżej moglibyśmy im wypowiedzieć wojnę. Colonial Regions. Nie, to już jest Meksyk. Czyli Francja, jednak tego od ciebie nie chcemy. Jednak musisz nam dać forsę w zamian za to. Albo revoke course. Może w ten sposób. Ile ci brakuje? 90 punktów. No to te 90 punktów będziemy musieli wytrzasnąć z oblężeń. Nasza gospodarka dość nieźle się trzyma. Nawet w czasie tak w sumie dość dużej wojny. Mamy tylko minus 1,62. Moglibyśmy nawet rozkazać naszym statkom pływać po morzach, bo nie są nam potrzebne. Nie sądzę, że ktokolwiek nam zagroził tej flocie. Już cała Francja jest praktycznie zdobyta. Już nie powinni stawiać żadnego oporu. Portugalczycy też już są pobici dość mocno. Jak wygląda sprawa w Afryce? W Afryce, no, przejmujemy kolejne terytoria. Zapominam trochę o tej Afryce, przyznaję się. Nie bierzemy <laughs> oczywiście technologii administracyjnej, bo chcemy wziąć trochę terenów od Francji. Czy Francja już się zgodzi na 100? Nie zgodzi się. Czyli musimy ich całych kupić, niestety. Trochę to potrwa jeszcze. Już się Francja zgodzi. Już się Francja zgodzi. No i bardzo dobrze. Francję będziemy mogli podbić sobie. Aha, nie mamy punktów dyplomatycznych. No tak, przecież... No tak, wziąłem technologię dyplomatyczną w czasie wojny. Nie powinno się nigdy tego robić, teraz będziemy musieli czekać w stanie takiego zawieszenia. Szkoda. Szkoda. Oczywiście nie przyjmujemy tej propozycji. Co nas najwięcej kosztuje? No, oddanie prowincji. Czy są jakieś prowincje, które nas nic nie kosztują? Nie ma. Conquest na Genuę. Mamy 101 punktów. Plus 13 przychód, czyli dość, dość spory. Portugiz Mexico kupuje ECAP? Co?
Monarchia angielska, czyli zmieniła się forma rządów. Gdzie płynie flota francuska? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Oczywiście odmawiamy. Tu się znajdowały jakieś wojska portugalskie, no proszę, ukryli się przed nami. My ich w ogóle nie widzieliśmy. Gdzie się udają? No udają się. Achkanul. Gdzie jest Achkanul? Tutaj. Zdobywają kolejne prowincje, czyli ta wojna nie jest tak jednostronna, chociaż mamy przewagę. Więc to również powinno być wygrane. Proszę bardzo. 127. Już niedługo powinniśmy być w stanie wziąć od Portugalczyków ich ziemię. Od Portugalczyków, od Francuzów ich ziemię. Kiedy? Kiedy tylko będziemy mieli 192 punkty. To jest 75, 72 i 45. Aggressive Expansion 51%. No nie, 60 over Aggressive Expansion. Czyli Francja będzie mogła się do... Anglia by się mogła dołączyć do sojuszu. Austria. Nie Anglia. Austria. No nie wiem. Jakbyśmy wzięli trochę inne ziemie. My tak zamiast tego wzięli, powiedzmy, to. Czy to też by tak silnie zadziałało na Austrię? Nie. Nie, nie, nie. Czyli tylko Prowansja i Francja mogłaby utworzyć koalicję przeciwko nam, czyli nic szczególnie groźnego. Oczywiście odmawiamy. I czekamy, aż się ta wojna skończy. Aż my tę wojnę skończymy. 175, czyli musimy czekać na te punkty. Odmawiamy Francji. Tracimy trochę pieniędzy. Nic nie szkodzi. Niedługo będziemy <laughs> dostawali war repsy od Francji. I na tych war repsach będziemy w stanie spokojnie uciągnąć naszą gospodarkę. No proszę, już tylko miesiąc został. Gdzieś nam blokują porty. No nic, nic ważnego. Pomerania musiała oddać ziemię. Brandenburgii. Rosja przegrała w tej wojnie, z tego co widziałem. Brandenburgia przeniosła stolicę do Berlina. A my podpisujemy pokój z Francją. Czy na pewno to chcemy wziąć? Tak, na pewno.
Francja zmieniła swój trade port na Cox. My tu korujemy. Widzimy ogromna liczba punktów na to zeszła. Jaki chcemy pokój? Chcemy pokój taki. Wy zostaniecie naszym wasalem. To jest 200 punktów, będziemy musieli znowu czekać. I coś poza tym. Claimy, nie szczególnie nas to obchodzi. To też nas nie szczególnie obchodzi. To też nas nie szczególnie obchodzi. Jakie prowincje będziemy mogli? Może tutaj prowincję, bo z tego co widzę ona oddziela część Nowej Hiszpanii. Te trzy prowincje i tutaj, że to tak brzydko nie wygląda. Chociaż to będzie dodatkowy koszt w punktach dyplomatycznych. Może przestaniemy na tej jednej prowincji. 209 punktów. No poczekamy. Poczekamy, ale tym czekaniem i podpisywaniem pokoju, radzeniem sobie z buntownikami, którzy za chwilę wybuchną, no tym się zajmiemy w następnym odcinku. Ja się z wami na ten moment żegnam. Zobaczymy się niebawem. Trzymajcie się, cześć.